Cześć, witajcie na moim kanale. Widzimy się po ostatnim spotkaniu trzydziestej pierwszej kolejki P K O B P Ekstraklasa, a więc mecz Miedź Legnica Widzew Łódź. Zanim krótko o tym spotkaniu, zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to właśnie jest ten moment, czerwony magiczny guzik pod filmem. Mecz poniedziałkowy, no z definicji no nie musi być ciekawy i tak rzeczywiście było, natomiast w tym spotkaniu w Legnicy to kibice dbali o atrakcyjność, bowiem dymy, czy właściwie takie też podżeganie właściwie od pierwszej minuty działo się na trybunach, trochę mniej na murawie. To co najważniejsze, to Widzew Łódź w końcu triumfuje, no bo trzeba powiedzieć, że podopieczni Janusza Niedźwiedzia bardzo długo czekali na wygraną w Ekstraklasie, no właściwie ponad trzy miesiące, bowiem siedemnastego lutego ostatni raz Widzew sięgnął po komplet. Była to domowa wygrana ze Śląskiem Wrocław. Jeśli chodzi o wyjazdy, no to też nie wygląda to wesoło, bowiem ostatnia kolejka rundy jesiennej to jest właśnie wygrana Widzewa. Było to w meczu z Koroną. Natomiast to spotkanie no z pewnością zapamiętamy z kilku powodów. Przede wszystkim prawdziwy mecz słupków i poprzeczek, więc no gdzieś tam strzelcy na pewno muszą podregulować swoje celowniki. Pamiętam oczywiście to uderzenie Angelo Rodrique- Henriqueza z początku meczu, kiedy Chilijczyk z Miedzi trafił w poprzeczkę. Później mamy doskonałą sytuację Bartłomieja Pawłowskiego. To jest ten strzał w poprzeczkę z rzutu wolnego. Zresztą w tej chwili widzicie, dzięki uprzejmości jednego z Twitterowiczów. To chyba był najlepszy fragment Widzewa, najlepsza sytuacja Widzewa Łódź, który, umówmy się, grał naprawdę nieźle w pierwszej połowie, to znaczy tworzył sobie sytuację, ale to też było głównie za sprawą skrzydłowego. Mam wrażenie, że dość schematycznie piłkarze gości jakby liczyli tylko na indywidualne zrywy, impulsy Pawłowskiego, który wychodził ze schematu, który potrafił brać grę na siebie, kiwać się z piłkarzami Miedzi, czy właściwie mijać ich jak tyczki, ale zawsze o jeden most za daleko, zawsze czegoś brakowało, no i na końcu gdzieś tam była strata. W drugiej połowie natomiast mam wrażenie, że to Miedź grała dużo lepiej, przede wszystkim konkretniej i konsekwentniej. Częściej gościła pod bramką Henryka Ravasa. Raz naprawdę świetna sytuacja wybroniona przez Widzewiaków, właściwie przez Stępińskiego, który wziął to na ciało i dzięki niemu nie padła bramka. Gol, który, który oglądaliśmy, czy właściwie jedna bramka Dominika Kuna, to jest fantastyczny zryw zmiennika, przede wszystkim super rezerwowy, no ale po drugie też ten taki indywidualny rajd, za który trzeba pochwalić. Mam wrażenie, że na pewno jedna z akcji kolejki, no bo coś niebywałego, wziął na siebie właściwie ciężar tego kontrataku, minął z dużą łatwością kilku rywali, oczywiście też tak ciężko wskazać jednoznacznie, który z piłkarzy Miedzi popełnił błąd. Mam wrażenie, że brak doskoku, no i generalnie wszystkich należy tutaj zrugać. Na pewno mógł się lepiej zachować Karolina, ale też Maxim Dominguez łączony z Rakowem Częstochowa, który gdzieś tam e, próbował doskoczyć, ale w efekcie zostawił tego piłkarza, no i Kun wpakował piłkę e, do siatki. Niezłe zawody właśnie zmienników, bo trzeba powiedzieć, że drugi z piłkarzy rezerwowych, a więc Zjawiński, również miał sytuację pod koniec meczu, ale to samo właściwie można powiedzieć o Hansenie, a więc piłkarzach, którzy wchodzili na murawę i rzeczywiście coś dawali.
Natomiast po stronie Miedzi, no to też właściwie od początku było wiadomo, że nie będzie jakichś szaleńczych ataków. No mówiąc wprost, piłkarze Miedzi nie będą tryskać entuzjazmem z uwagi na wynik w poprzedniej kolejce, kiedy po remisie z Cracovią no już stało się jasne, że Miedź zostanie zdegradowana. Natomiast liczyłem na naprawdę jakiś ciekawy futbol, bo Grzegorz Mokry po tym meczu Cracovia Miedź zapowiadał, że będzie próbował eksperymentować, szukać jakiegoś klucza już pod kątem oczywiście przyszłego sezonu, a więc gry na zapleczu. Natomiast no, widzieliśmy w mojej opinii starą Miedź, no, którą oglądaliśmy no, niemalże cały sezon. Informacja dnia to jest taka, że Widzew się odblokował, wreszcie wygrał, no i formalnie zapewnił sobie utrzymanie. Natomiast z pewnością nie o to grał Widzew, zwłaszcza po fantastycznych wynikach w rundzie jesiennej. Tak wygląda tabela, zwróćcie uwagę, obecnie po tym zwycięstwie Widzew plasuje się na dziewiątym miejscu. Oczywiście Miedź cały czas zamyka tabelę, no i tak najpewniej będzie do końca sezonu. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, także nie zapomnijcie o kciuku w górze pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.